Dzień dobry, witam Was z tej strony Shark Trader. Moi kochani, to jest ostatnia analiza już przed świętami. Tak więc pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, żebyście odpoczęli w końcu trochę od tego tradingu, od tych analiz, zresetowali, wyciszyli umysły po to, żeby w nowym roku wrócić z pełną, po świętach wrócić z pełną energią do dalszego działania. Tak więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego z mojej strony, przyjmijcie te życzenia świąteczne i przechodzimy do analizy. Na dzisiaj wybrałem analizę euro P L N. Ci, z, którzy są ze mną po raz pierwszy, a spodoba Wam się ta analiza, koniecznie subskrybujcie kanał. W prawym dolnym rogu przycisk subskrybuj, czarny dzwoneczek i już jesteście. Teraz przyszła pora na rozliczenie się z poprzedniej analizy. Poprzedni raz Euro P L N był analizowany przeze mnie na kanale dwudziestego drugiego stycznia, tu gdzie jest ta żółta linia. Wtedy to poziom cztery siedemdziesiąt siedem, mówiłem, że jeżeli spadniemy do cztery sześćdziesiąt sześć lub któregoś z tych zielonych pól, będzie ruch do góry. I idealnie do tego różowego pola, które wyznaczyłem, centralnie doszła, doszedł dotąd rynek i zaczął się odwracać. Czyli analiza w punkt perfekcyjnie zrealizowana. Ja y, oczywiście y, zaznaczyłem zielone poziomy tutaj. Dla mnie nie było tu żadnych wejść na tych zielonych poziomach. Dopiero tutaj mieliśmy dywergencję, łamanie struktur, formacje i tak dalej. I na niższych interwałach też można było doprecyzować to. Natomiast ja specjalnie na kanale zawsze pokazuję i podaję gorszą wersję po to, żeby y, przez y, ludzi oglądających nie być posądzonym o jakieś naciąganie y, i koloryzowanie tych analiz, mimo że one są bardzo kolorowe. Tak więc y, nawet gdyby te dwa wejścia, pierwsze zielone były, to i tak to wejście z nawiązką by nam pokryło te straty i, od, i zarobiło bardzo ładnie. Stosując jeszcze odpowiednie zarządzanie kapitałem, byłby to piękny trade. Tak więc uważam tą analizę za udaną i zapraszam Was do najnowszego szablonu, żeby Wam powiedzieć, co dalej. Tutaj mam przygotowany szablonik, moi drodzy, od ogółu do szczegółu. Najpierw jesteśmy na interwale D jeden. Jak widzicie, rysuje nam się tu formacja harmoniczna, taka motyla i mamy pięć fal. Fala pierwsza, fala druga, trójeczka, czwórka i piątka. I teraz gołym okiem widać, ale ja Wam to zmierzę, żeby nie być gołosłownym. Pokażę Wam, że fala trzecia Jest falą rozszerzoną. E, gołym okiem widać, że przekroczyła poziom sto sześćdziesiąt jeden procent. Dlatego mierzymy sobie piątkę potencjalną. No i gdzie ta piątka się powinna zatrzymać? Na którymś z tych poziomów. Tych żółtych, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Porównujemy piątkę do jedynki. Dlaczego? Ano dlatego, że Elliott mówi, iż przynajmniej dwa impulsy powinny być podobnej, tej samej wielkości. I jak widać, ta długość jedynki zgrywa nam się z tym poziomem trzydzieści osiem. Co więcej, to już odznaczymy, więc to już możemy <clears throat> sobie pozostawić. Co więcej, yy, moment, moment, już, ok. Mierzymy sobie teraz tego motylka. To jest taki troszkę motylko-krab, taka hybryda, bo ten punkt D nie jest na siedem osiem sześć, nie jest na sześćdziesiąt jeden i osiem. Natomiast jak najbardziej jest to formacja harmoniczna, na którą w tym kontekście, w tej fazie rynku trzeba zwracać uwagę. I jej punkt zwrotny, punkt D, czyli sto sześćdziesiąt jeden procent, wypada tutaj, w tym miejscu. Przechodzimy sobie z powrotem na D jeden i co? I zobaczcie, idealnie długość jedynki. Dokładnie na tym samym poziomie to wypada. To już zabieramy. To już zabieramy. Po co? Po to, żeby Wam pokazać coś jeszcze. Tutaj są dwie takie linie. Takie schodkowe linie. Jedna zielona, druga czerwona. Zwróćcie uwagę, te linie również idealnie pokrywają się z punktem D tego naszego harmonika. Ta czerwona linia to jest średnia dwudziestka piątka z miesięcznego interwału i zielona setka z interwału W jeden. To jest dokładnie w tym miejscu, w którym oszacowaliśmy koniec piątki. Przypadek? Na pewno nie. To jest właśnie konfluencja, której szukamy. Poziom cztery sześćdziesiąt dwa, cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt jeden sześćset powiedzmy. To są strefy szukania longów. Mamy Elliotta, mamy średnie z bardzo dużych dwóch interwałów miesięcznych. Mamy harmonika. Czy coś jeszcze mamy? No właśnie. Zobaczcie jeszcze jedną rzecz. Obydwie średnie. Kiedy ostatni raz one były ruszone?
Maj dwudziestego drugiego bieżącego roku. Co to będzie? Oparzeniówka. To będzie prawdopodobnie proca do góry. Ale jeszcze jedna rzecz tu na nas czeka, niespodzianka. Zobaczcie. Ten dołek. Dołek z dwudziestego pierwszego czerwca tego roku. Idziemy, przybliżamy się tu i zobaczymy, gdzie ten dołek wypada. Żółta linia. Zobaczcie. cztery sześćdziesiąt dwa sześćset. I to jest nasza strefa do szukania longów. To jest mur. E, to jest poziom bardzo ważny. W mo-, ja w swoim tradingu szukam poziomów, które mogą zareagować. Poziomów, które są bardzo ważne, które mogą dać, e, zagranie. I stosowanie tych metod, które ja Wam pokazuję, daje ekstremalnie duże prawdopodobieństwo zwrotu na rynku. Trzeba to tylko precyzyjnie, e, oszacować. I oczywiście ja, pokazując Wam, e, na dużych interwałach typu H cztery, D jeden poziomy, e, pokazuję Wam zagrania adekwatne do tych interwałów. Ale jak najbardziej, e, można, co zresztą ja też, e, w swoim tradingu robię, schodzić na niższe interwały typu M pięć, e, nawet niżej M jeden czy M piętnaście w tych okolicach i doprecyzowywać te wejścia z ultra bliskim stop-lossem. Oczywiście nie każdy to potrafi, bo do tego jest potrzebna wprawa i doświadczenie, ale jak najbardziej jest to możliwe. Tylko tutaj oczywiście na kanale nie jestem w stanie tak, e, doprecyzować tego z tak dużym, e, wyprzedzeniem, ponieważ, e, trzeba obserwować zachowanie ceny na tym poziomie, co każdy trader w momencie, kiedy tutaj dojdzie, powinien robić. Tak więc, <clears throat> moi drodzy, ten poziom tutaj, e, te rejony, w zasadzie ja tą strefę powiększę troszeczkę. Strefa ma cztery sześćdziesiąt jeden sześćset, cztery sześćdziesiąt dwa sześćset. E, I w tej strefie należy szukać, em, zagrania w górę, longów. Czy możemy mieć jeszcze jakiś, jakąś dodatkową strefę tutaj? W tej chwili na pewno nie. To jest strefa, na której ja będę szukał, em, zagrania w górę, ja będę szukał tutaj longów i tak jak mówię, na niskim interwale można to doprecyzować do kilku, kilkunastu pipsów bez żadnego problemu, pod warunkiem, że mamy wiedzę i doświadczenie, ponieważ trader, który, y, który jej nie posiada, no najzwyczajniej w świecie może sobie, y, zrobić krzywdę. Dlatego też ja robię to, y, z dużym zapasem. I teraz dokąd, moi <clears throat> drodzy, może, y, to wszystko dojść?
Co nam się tutaj rzuca w oczy? Przede wszystkim pięć fal. Jeżeli kończymy pięć fal, to należy się korekta i tu ona również się należy. I mm, gdzie ta korekta się może skończyć? Sprawdzamy. Najpierw narysowałbym linię trendu. Widać gołym okiem, że linia trendu jest zachowana. Troszeczkę trzeba ją tutaj yy, doprecyzować. Druga sprawa yy, to spojrzałbym na wyższy interwał. Ok. Coś już mi się tutaj jawi i klaruje. Więc tak, pierwsza sprawa. Na pewno nie możemy zbagatelizować linii trendu, tej tutaj. Yy, dosyć ostra i stroma jest ta linia trendu, więc jeżeli ta cena miałaby zareagować, korekta powinna być bardzo płytka. Po tak wielkim ruchu ciężko się spodziewać, żeby ta korekta była płytka. No jednak jest co korygować. Yy, jeszcze jedna rzecz mnie tutaj interesuje. Tak, jest jeden ważny poziom, a mianowicie mm, to jest ten poziom. W tej chwili są to okolice średniej sto z interwału D jeden, ale również jak jesteśmy, widzicie, na interwale W jeden, jest to dwudziestka piątka. Tak więc te poziomy dwa brałbym pod uwagę. Czy Fibonacci nas tu wspiera? Zaraz sprawdzimy. <clears throat> Wspiera, oczywiście, trzydzieści osiem procent. Tak więc mamy Fibonacciego, setkę z D jeden i czerwoną dwudziestkę piątkę z W jeden. Ale wcześniej ręce na pokład i sprawdzamy, co się będzie działo tutaj. Czy tu nam cena zareaguje? Czy może będzie jakieś większe naruszenie linii trendu i dopiero w dół. Tak więc te poziomy zaznaczamy na różowo i to są nasze targety, gdzie będziemy szukali odwrotu. Czy wystarczy, że cena tu dojdzie? Oczywiście, że nie. Tu się musi coś wydarzyć. Rynek musi nam pokazać potencjalną reakcję. No bo jeżeli tu nie będzie żadnej reakcji i będzie e, leciał do góry, to oczywiste jest, że idziemy właśnie do tego drugiego poziomu. Jeszcze jedną rzecz chcę Wam na W jeden pokazać. Tu jest bardzo podobna sytuacja, jak swego czasu pokazywałem na G B P P L N, że cena dochodzi do setki, cofa się właśnie, żeby ściągnąć tą dwudziestkę piątkę i dopiero leci w dół. Tak więc na tą chwilę Zagrywanie mamy tutaj, zobaczcie, na tym setupie zrobiliśmy pięć R, piętnaście procent, jeżeli, jeżeli byśmy nie handlowali na te dwa poziomy, to byłoby piętnaście procent i tu za chwilę kolejna świetna okazja, na ile? No zaraz sprawdzimy. siedemdziesiąt pipsów. Tak jak powiedziałem, ja robię gorszy wariant na kanale po to, żeby po pierwsze nie być posądzonym o naciąganie, po drugie nie jestem w stanie na tą sekundę powiedzieć, jak dokładnie mogłoby to wyglądać. Poza tym uznany zostałbym za szaleńca, jakbym powiedział, że można zrobić dziesięć pipsów stop lossa, do tego tysiąc pipsów, tysiąc pipsów take profitu czy pięćset i mamy pięćdziesiąt R. Tak więc tutaj robimy tysiąc punktów do stop lossa, do pierwszego targetu mamy pięćset pipsów, czyli pięć R, do kolejnego tysiąc pipsów, czyli dziesięć R. Rysujemy sobie to. Namaluję Wam <clears throat> na niebiesko. I tu mamy pięć R. Ostatnim razem też było pięć R i też, ja zawsze mówię na każdym filmie, trzy procent ryzyka wystarczy. Nie więcej, bez nadmiernego lewarowania się. To daje nam piętnaście procent przy pierwszym targecie. Jeżeli cena dojdzie do pierwszego targetu. Jeżeli dojdzie do drugiego targetu, to mamy dziesięć R. Tak jak mówię, przy stop lossie, jeżeli formacja odwracająca trend byłaby sto pipsów, to jest bardzo dużo. Przy dużo ciaśniejszym take profit po prostu robi nam się przeogromny. dziesięć R przy trzyprocentowym ryzyku trzydzieści procent. I zobaczcie, ta analiza wcześniejsza, piękny wynik, chwilę później, w cudzysłowie chwilę później, tak? Bo troszeczkę nam to zajęło, prawie miesiąc, ale kolejna okazja na piętnaście procent czy też trzydzieści procent. Tak więc znowu uśmiecha się do nas święty Mikołaj przed gwiazdką i pamiętajcie, że, że wystarczy znaleźć dobry poziom, być cierpliwym, zaczaić się na formację i można pięknie złapać piękny wynik. Tak więc zostawiam Was z tą, z tą analizą, e, troszeczkę można powiedzieć prezentem gwiazdkowym od świętego Mikołaja. E, rozliczymy się z niej na pewno w przyszłości. Wam jeszcze raz życzę gorących, ciepłych e, świąt Bożego Narodzenia i Zapraszam Was oczywiście do komentowania tej analizy, wrzucania swoich lajków, łapek do góry, no i oczywiście, jeżeli komuś się to podoba, bezwzględnie subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was gorąco. Shark Trader, cześć!